Tak Bóg umiłował świat, że Syna swojego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Tak Bóg kocha Ciebie i mnie. Uczyni wszystko z miłości do nas, abyśmy mieli prawdziwe życie. A prawdziwe życie to miłość, bo Bóg jest miłością. Tą miłością, która stworzyła cały wszechświat i stworzyła Ciebie i mnie. Czyli tak Bóg pragnie, kocha Ciebie, że zrobi wszystko, żebyś żyła, żebyś żył, żebyś miała pokój w sercu, a końcem tego życie wieczne, końcem tego Królestwo Niebieskie. Moi drodzy, szczególnie dzisiaj w naszych myślach idziemy do Jezusa obecnego w Najświętszym Sakramencie, obecnego w Eucharystii. Tak Bóg nas kocha, tak nas umiłował, że dał nam swojego Syna. Nie tylko dwa tysiące lat temu, ale dzisiaj, tu i teraz. Bóg zaprasza nas do tej uczty, abyśmy karmili się ciałem i krwią Jezusa. A kto przyjmuje ciało Chrystusa, przyjmuje miłość, bo Najświętsza Eucharystia niesie w sobie miłość. Jezus niesie miłość. Jezus uobecnia miłość na świecie. Tą miłość, która jest Bogiem. Czyli Bóg wiedział, że jesteśmy słabi. Tu przed Bogiem nic się nie da ukryć. Jesteśmy słabi, upadamy, denerwujemy się często, jesteśmy rozgoryczeni, w naszym sercu jest pustka. A na tej drodze do Królestwa Bożego potrzeba nam przede wszystkim miłości. Bo miłość daje siłę, miłość pokonuje wszystko. Kiedy mama ma piątkę, szóstkę dzieci, wszystkie się czują kochane, szczęśliwe i nie wie, jak z- zrobi takie rzeczy, które nie jest w stanie zrobić po ludzku. Osoba, która nie ma dzieci, nie jest w stanie jednej dziesiątej zrobić tych rzeczy. Nie mam siły, nie chce mi się. A kiedy jest szóstka dzieci, wszystko zrobione, wszystko uśmiechnięte, jest tyle siły, energii, bo jest miłość. Ta miłość daje tyle siły, że pokonuje się swoje ludzkie słabości. Dlatego Bóg wiedział, że potrzebujemy tej miłości w drodze do Królestwa Bożego. Dlatego daje nam, daje nam Najświętszy Sakrament. Daje nam Jezusa obecnego pod postacią chleba.
I moi drodzy, dzieje zbawienia już toczą się od tysięcy lat. Już Bóg zapowiedział swojego Syna bardzo dawno. Tu chcę powiedzieć szczególnie o wyjściu Izraela z Egiptu. Zobaczmy, Bóg nie objawił się Mojżeszowi w Egipcie. Tam Izraelici mieli jedzenie, mieli mięso, warzywa, cebulę, ale byli niewolnikami faraona. Kiedy Mojżesz był na pustyni w krzaku gorejącym, Bóg mu się objawił, nie w Egipcie. Później Bóg dał Mojżeszowi przekazania na górze osobno, na górze Synaj, również z dala od miasta, od cywilizacji. Czyli żeby Boga spotkać, też dla nas trzeba nam wyjść na pustynię naszych serc, naszych umysłów. I kochani, Najświętszy Sakrament jest wielkim darem od Boga. Jest wielkim darem, jest wielką miłością od Boga daną nam. Ale w dzisiejszych czasach napotykamy wiele trudności, żeby doświadczyć tej miłości, żeby otworzyć serce na miłość Boga. I myślę, że od kiedy jest telewizja, internet, kiedy nasze umysły i serca są napełnione obrazami, informacjami, bardzo wieloma, nieraz niepotrzebnymi, to wtedy trudno nam zasmakować tej miłości, która płynie z Najświętszego Sakramentu. Trudno nam być dłużej może, trudno nam skupić się na Jezusie Chrystusie. Często nasze głowy są zajęte wieloma sprawami, rozrywane na wiele rzeczy. Kochani, a Boga nie doświadcza się w Egipcie. Żeby go Boga doświadczyć, zasmakować Jego miłości, trzeba trochę wyjść na pustynię. Trzeba oczyścić serce, umysł od tego świata. Skupić serce na Jezusie, doświadczyć Jego miłości, kontemplować Jego miłość. Ale to właśnie doświadczają ci, którzy potrafią trochę wyjść, odejść na bok, odejść na pustynię, potrafią uczynić w swoim sercu, oczyścić serce od niepotrzebnych myśli, problemów, trudności. Być dla Jezusa. I dzisiejszy rzeczywiście jest problem dzisiejszego świata, młodych ludzi, że Najświętszy Sakrament jest, miłość czeka na każdego człowieka, ale Jest to mało atrakcyjne w porównaniu z internetem, telewizją, z kolorowymi obrazkami, które ciągle migają. Jest to mało atrakcyjne. Mało atrakcyjne dla zmysłów, dla zewnętrznego człowieka, natomiast dla serca, jak człowiek sercem otworzy się na Jezusa, doświadcza Jego miłości. Ale trzeba przyjść. Jezus mówi, przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni, obciążeni jesteście, ja was pokrzepię, umocnię was, ale trzeba przyjść, odejść. Odejść trochę na pustynię, znaleźć trochę czasu dla, dla Jezusa. Kochani, kiedy myślimy o Najświętszym Sakramencie, to idziemy do początku, tam gdzie Najświętszy Sakrament został ustanowiony na ostatniej wieczerzy, w wieczerniku. I tam Jezus zaprosił swoich uczniów, apostołów, wybrał ich i wziął chleb, połamał i powiedział: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest ciało moje, które za was będzie wydane. Tak bardzo was kocham, siebie wydaję za was. W Komunii Świętej daję się Tobie, żebyś karmił, karmiła się moim ciałem, moim sercem, moją miłością. A później wziął kielich, powiedział: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. Ta krew Jezusa oczyszcza, łamie działanie złego ducha, grzechu. Tylko mówi Jezus, przyjdźcie do mnie, ale całym sercem. Nie tak na niby tylko, na chwilę. Przyjdźcie, moja krew was oczyści, moje miłosierdzie da wam życie prawdziwe. To jest miłość, która płynie, płynie z serca. Kochani, ale jak powiedziałem, dzisiaj w naszych czasach mamy trudność doświadczyć tego, trudność doświadczyć miłości Jezusa w Najświętszym Sakramencie. Trudno jest nam się skupić na modlitwie, być dłużej z Jezusem. A my chcemy, może przez wiarę, pragnienie chcemy, wyrywamy się do tej relacji z Jezusem, ale często nie mamy siły. Często nasze siły słabną. I tacy jesteśmy w tym naszym pokoleniu dzisiaj. Dlatego zobaczmy, Bóg idzie dalej i Bóg daje nam cuda eucharystyczne, żeby nasza miłość, nasza wiara wzrosła do Chrystusa Eucharystycznego. Chociażby cud w Lanciano we Włoszech, już ponad pięćset lat temu. W czasie Eucharystii kapłan, który właściwie nie wierzył, że coś się tu dokonuje, że zmiana jakaś następuje w czasie konsekracji, ten biały opłatek, my taki dzisiaj przyjmiemy, ale biały opłatek stał się w jego ręku takim mięsem ociekającym krwią, prawdziwym ciałem, które krew płynie z niego. I w Lanciano ten cud został później zbadany, do dzisiaj są te fragmenty tej przemienionej hostii.
Zbadano, dzisiaj mamy takie możliwości już, zbadano, co to jest właściwie w Lanciano, co to jest ta materia, którą Kościół mówi, że tam się cud wydarzył. I rzeczywiście niezależne badania stwierdziły naukowe, że to jest komórka ciała ludzkiego, komórka serca ludzkiego, mężczyzny w wieku około trzydziestu lat. Takie są wyniki badań. To są setki lat temu, ale chciałbym powiedzieć o cudzie, który Pan Bóg również nam dał w naszych czasach, dosyć niedawno, w Sokółce, na wschodzie Polski. I tam kapłan, rozdając komunię świętą, jedna komunia święta upadła na podłogę, wziął tą Eucharystię, włożył do takiego naczynia z wodą, żeby się rozpuściło, ale po kilku dniach zobaczył, że się nie rozpuszcza ta komunia święta, a co więcej, część tej komunii, tej, tego płatka stała się czerwona. Zabarwiła się na czerwono. Zawiadomiono o tym biskupa. Biskup zlecił również później badania tej hostii, co to jest. I niezależne dwa ośrodki naukowe zbadały dokładnie, dzisiaj mamy tą możliwość, co to jest właściwie, dlaczego to stało się czerwone. I badania tych naukowców są jednoznaczne, że no ta biała część no to jest chleb i mąka, woda i mąka, to co znamy. Natomiast taki kawałek czerwony, który zabarwił się na czerwono, to jest, to są komórki serca ludzkiego. To jest serce ludzkie mężczyzny w wieku około trzydziestu trzech lat. I kochani, mało tego, dokładne badania wykazują, że te komórki serca, one mają takie mikropęknięcia. I naukowcy stwierdzili, że to serce jeszcze żyje, to pobrano od żyjącego człowieka. To serce jeszcze żyje, ale ono już jest w stanie przedzawałowym, ono jest w stanie wielkiego cierpienia, wielkiego bólu. To serce już pęka, ale żyje jeszcze. Poza tym stwierdzono, że te tkanki serca ludzkiego są połączone z chlebem, z tą mąką i wodą, czyli to jest niemożliwe połączyć te dwie tkanki, to jest połączone, to jest razem.
Czyli, kochani, takie rzeczy nam daje Bóg po to, żeby nasza wiara, miłość wzrosła, że kiedy dzisiaj przyjmiemy Najświętszy Sakrament, Komunię Świętą, to Jezus mówi: zobacz, ja Ci daję moje serce. Moje serce żyje, moje serce cierpi, ale ja Cię kocham. Jezus mówi: daj mi swoje serce też. Nie tak trochę na niby, tylko na pięć minut. To nie było na niby na krzyżu. Eucharystia to nie jest na niby, to jest cały Jezus, całe Jego serce, cała Jego miłość. A w miłości jest pokój, jest bezpieczeństwo, jest dobro. To, kochani, dzisiaj Jezus nam daje w tej Eucharystii dzisiaj również. I również tą Eucharystię, czyli serce Jezusa, konające, serce przebite, pełne miłości, dzisiaj wyniesiemy na ulicę naszej parafii, naszego miasta. Chcemy się dzielić tą miłością, jakby krzyczyć jak święty Franciszek, że miłość jest za mało kochana, że chcemy się dzielić i ogłaszać tą miłość do innych ludzi również. Wynieść Jezusa z kościoła, dać również tym, którzy może są gdzieś w problemach, nie radzą sobie. Taka jest miłość Boga. To oznacza dzisiejsze święto, to oznacza Eucharystia. Bóg tak bardzo nam wyjaśnia właśnie tą tajemnicę jeszcze obecności Jego w Najświętszym Sakramencie. Niech Maryja nam pomoże, by nasze serca nie gasły, ale były to żarliwe tą miłością do Jezusa. Maryjo, pomóż nam, bo my jesteśmy słabi, widzisz, gaśniemy w naszej wierze miłości. Gaśniemy, a pomóż nam, Maryjo, zachować tą miłość, tą czystość serca dla Jezusa, żeby On się tam dobrze czuł w naszych sercach, żebyśmy my stawali się również tą hostią, tą monstracją, gdzie niesiemy dzisiaj Jezusa do dzisiejszego świata, chociaż to jest trudne, chociaż tym się łączą często prześladowania, ale sama obecność Jezusa, samo czyste serce w dzisiejszym świecie już daje obecność Boga, daje obecność tej miłości czystej, tej miłości, która się stała ciałem i zamieszkała między nami.